Zaczynamy od wyciągnięcia, wyciągnięcia zawartości C C i cały atak pójdzie tutaj po tej jednej linii, tak żeby tutaj główne wojsko przeszło nam w tej strefie jumpem do środka po e, T H. Mm, atakujący ma parkę król jedenaście, królowa dwanaście, więc e, no jest to dosyć słaba e, parka. E, i z tego względu też wszystko musi dokładnie pójść, a jak sami zobaczycie do samego końca, baza zostanie dosyć mocno zrównana z ziemią, nawet z taką słabą parką. Zaczynamy od wyciągania jumpa. Świniaki, wole robią wyrwę. Bardzo dużo łuków, jak widać. W C C się działo. Wyciągamy tu je do boku. Wystawiamy nasze C C z wiedźmami. No i jedziemy po linii trzy golemy, za nimi wizardy. Tak jak zrobią tutaj, wyczyszczą pole, to będą mogły pójść peki po to, żeby czasem nam po bokach nie poszły. Ok, no i mamy tutaj najsilniejsze wojsko w tej strefie. Jeszcze królowa w defensywie podciągnie nam właśnie tak jak trzeba peki i parkę. Już po parce w defensywie i peki idą do środka. Już jest praktycznie wygrany atak na dwie gwiazdki. No ale ponieważ był dobrze przeprowadzony, to jeszcze cały czas wojsko może dosyć sporo tutaj damage'u zrobić. Jak widać, już jest sześćdziesiąt procent. Królowa jeszcze aktywowana sześćdziesiąt sześć procent. Tu jeszcze się ocalały całe tutaj dwie wiedźmy z, od samego początku. Jeszcze tą strefę ładnie czyszczą. Także też ta część będzie wioski tutaj zniszczona. sześćdziesiąt osiem procent, siedemdziesiąt procent. No i teraz już tutaj wiedźmy niestety poszły za skeletorkami w tą złą strefę. Ale siedemdziesiąt jeden procent jest zrobione, siedemdziesiąt dwa procent. Jak widać, przy tym ataku był tak dobrze przeprowadzony, że gdyby atakujący miał parkę czterdzieści, to kto wie, czy tutaj nie poszłoby na sto procent. siedemdziesiąt trzy procent. siedemdziesiąt trzy procent zrobione tak słabą parką na wiosce, która miała maksymalną defensywę. Mury nie były maksymalne, ale w przypadku jumpa się to aż tak mocno nie liczy.